Kongres Nowej Prawicy jest widziany jako partia ideologiczna. I nie każdy rozumie, co to jest. Co to znaczy partia ideologiczna. W grze demokratycznej wydaje się, że elektorat może zupełnie swobodnie wybrać między partiami prawicy i partiami lewicy, że jest to rzecz gustów i upodobań, tak jak wybór koloru koszuli czy koloru krawatu. Że można sobie wybrać wedle własnych gustów i to jest jedna z ofert, która ma tę samą wartość na rynku politycznym, może być tak samo neutralnie wybrana jak każda inna opcja. No nie bardzo tak jest. Ukazał to pewien drobny spór na ostatnim spotkaniu takim piknikowym w Dąbrowie Górniczej, takie krótkie spięcie z jedną z przedstawicielek partii PiS, która występowała bo w obronie tej partii swojej, motywując to jakimiś przejawami wielkiego dobrego serca, że trzeba komuś pomóc, czyjeś potrzeby uzasadniają, aby sięgać do ludzkich kieszeni i zabierać ludziom pieniądze. Zabierać pieniądze tym, którzy mają, bo trzeba dać komuś, kto nie ma, jest mu potrzebne. I to jest właściwie, tutaj pojawia się właśnie granica między prawicą a lewicą, bo jest to granica ideologiczna w tym sensie, że jedna idea, to znaczy nasza idea prawicy, mówi, że zasada nie kradnij jest zasadą kardynalną. I kraść nie wolno nie dlatego, że ludzie tego nie lubią, nie popierają, ale nawet gdyby lubili i popierali, to kraść nie wolno. Że jest to, że ludzkie prawo naturalne majątkowe do tego, by nikt mnie nie okradał, jest moim prawem naturalnym i takie jest naturalne prawo każdego człowieka, że to, co się dorobi, to, co zarobi, należy do niego i nie wolno go okradać. Natomiast lewica próbuje szukać uzasadnienia dla sięgania po cudze. Lewica chce znaleźć jakiś argument, który by uzasadniał legalizację kradzieży. Chce stworzyć taki stan, gdzie prawo nie tylko nie ściga złodziei, ale wręcz nakazuje okradanie ludzi, motywując to czymś. No i co jest taką motywacją, takim uzasadnieniem dla zalegalizowanego rabunku, czy zalegalizowanego pogwałcenia ludzkich praw, nie tylko majątkowych, bo lewica pogwałca również inne prawa. No tu raczej się skupmy na tych majątkowych, one są najbardziej łatwe do zrozumienia.
Mianowicie kradzież, którą dokonuję ja sam. Próbuję komuś odebrać jego dobra, to co sam zarobił, czego się dorobił, co posiada. Próbuję komuś zabrać sam. Jest bardzo mocno widoczna i piętnowana instynktownie, bo instynktownie mamy zakorzenione w sobie takie, takie poczucie dobra i zła. I sięganie po cudzie jest instynktownie uważane za coś złego. Znaczy my jesteśmy produktem cywilizacji łacińskiej, gdzie zasada nie kradnij jest zasadą dobra uniwersalnego. I tak jest odbierana i słusznie zresztą. Natomiast lewica próbuje znaleźć pośrednika i schować się za plecami tego pośrednika i uznać, że kradzież dokonywana przez wynajętego pośrednika jest czymś dobrym, nie tylko dopuszczalnym, dobrym. W normalnym kraju, w takim kraju, który jest naszą wizją, wizją politycznej prawicy, składamy się wspólnie, na przykład na wojsko i na policję, bo zadaniem tego wojska i policji jest obrona każdego z nas przed jakimiś zakusami na to, co jest nasze. Że ochrona naszego stanu posiadania nie musi być czyniona własnymi rękami, tylko może być czyniona rękoma wynajętych policjantów czy żołnierzy. No nie każdy lubi zabijać rabusiów, złodziei, czy którzy czyhają na nasze dobra. Ale są tacy, którzy są w stanie to czynić łatwiej niż poeci, powiedzmy, czy, czy artyści. I oni mogą być żołnierzami, policjantami. Płacimy im za to, żeby w naszym imieniu bronili naszego stanu posiadania przed złoczyńcami, którzy próbują czynić sobie zakusy na nasz stan posiadania. I oni są wyposażeni w karabiny, czołgi, noże i jak trzeba, to głowę utną albo łeb o komuś odstrzelą, żebyśmy nie musieli to czynić sami, bo sami czasami nie jesteśmy w stanie. Jesteśmy za słabi, żeby się przed agresją bronić, wobec czego wynajmujemy. I jest to dobre i uzasadnione. Jeżeli żołnierz zabija jakiegoś agresora, to Kościół nie uważa go za zbrodniarza, bo my się bronimy. Jeżeli policjant w obronie moich dóbr, w obronie mnie, mojej osoby, przed krzywdą, nie materialną i nie tylko materialną, posunie się nawet do tego, że kogoś zastrzeli, to nie jest złoczyńcą. On bronił i ma prawo się bronić. I dobro ma prawo być bronione siłą większą niż siła agresora. To jest uzasadnione. A co proponuje lewica? Lewica jest światem postawionym na głowie. To znaczy to, co jest dobre, uważa za złe, a to, co jest za złe, lewica uważa za dobre.
Lewica wynajmuje, bo nie chcą robić tego osobiście własnymi rękami kraść, tylko próbują sobie wynająć jakieś instytucje pośredniczące, które będą okradali ludzi i trzeba znaleźć dla tego jakieś uzasadnienie. I dorabia się takie uzasadnienie, które jest w miarę możliwości przyswajalne i akceptowalne przez publikę. Otóż próbuje się ludziom wmówić, że jeżeli ktoś cierpi biedę, komuś dzieje się krzywda, to jest to wystarczające uzasadnienie, żebym okradł kogoś innego i spełnił potrzeby tych pokrzywdzonych, biednych, cierpiących ludzi. Jeżeli ludzie pozwolą sobie coś takiego wmówić, znajdują się już w świecie lewicy, bo już dopuszczają, że wolno zabrać komuś i cudzym dorobkiem spełniać oczekiwania innych ludzi. To, że można własnym dorobkiem się z kimś podzielić, jest rzeczą oczywistą. I to, co zawsze nam lewica mówi, że Chrystus kazał się dzielić. Tak, Chrystus kazał się dzielić swoim. Natomiast nigdzie nie powiedział, że zasada nie kradnij przestała obowiązywać. Jest to Boże prawo i ono obowiązuje nadal. Nie wolno ukraść komuś, uzasadniając to potrzebami innych ludzi. Nie można twierdzić, że kradzież jest bezkarna, jest dopuszczalna prawnie, a nawet uzasadniona i zalecana tylko dlatego, że komuś innemu dzieje się krzywda. Kradzież jest nadal kradzieżą. Natomiast lewica chce stworzyć takie państwo, w którym za pieniądze zapłacone przez obywateli instytucje władzy publicznej będą wszystkich okradać, motywując to potrzebami jakichś pokrzywdzonych osób. Jeżeli kupią w ten sposób przyzwolenie na okradanie, to ten proceder okradania rozrasta się do gigantycznych rozmiarów. To jest nadal bezczelna kradzież, to jest nadal rabunek, to jest nadal pogwałcenie naturalnych ludzkich praw wynikających z kodeksu moralnego, z prawa Bożego, czyli z ładu moralnego cywilizacji łacińskiej. Jest to nadal pogwałcenie. Tylko schowane za parawanem wspólnoty finansowanej przez lewaków, którzy bądź są głupi i nie rozumieją, że dokonuje się proceder rabunku i kradzieży, bądź też rozumieją i chcą, żeby ten proceder trwał i cieszył się przyzwoleniem, bo wtedy można pasożytować na dobrach ukradzionych wszystkim tym ludziom, którzy ofiarnie pracują.
I tworzy się państwo, takie państwo, w którym wszyscy jesteśmy niewolnikami, wszyscy pracujący ludzie stają się niewolnikami okradanymi przez aparat władzy publicznej i ten aparat władzy publicznej kupuje przyzwolenie, pokazując jakichś tam biednych i nieszczęsnych ludzi, bo im się krzywda dzieje. Tymczasem tę krzywdę możemy wesprzeć bez pośrednictwa państwowego złodzieja, bo w tym momencie państwo staje się złodziejem. I w dodatku nadaje sobie państwo przywilej, znaczy traktuje okradanie obywateli, uważa za coś dobrego, że to przestaje być czymś złym, przestaje być czymś zwalczanym. Jest to rzecz dobra. Ja się tu rozgaduję w sprawie tak drobnej, ale to dlatego, że my, prawica, doskonale to rozumiemy. Nie musimy o tym rozmawiać, bo my to wszyscy po prostu doskonale wiemy i to jest rzecz prosta, śmieszna. Ale próbujemy z tym przekazem dotrzeć do ludzi lewicy, którzy są po prostu ogłupiani przez cwaniaczków i pozwalają na, forum, na organizowanie takiego państwa, które ludzi okrada. Więc sobie pozwolę jeszcze na taką kilkuminutową dygresję. Wyobraźcie sobie Państwo, że sierotka Marysia idzie przez las z kanapkami do jakiejś biednej babci. Tymczasem jakiś Alibaba i czterdziestu rozbójników dopadają w lesie. A! I mówią, cholera, ale mamy gratkę, kurczę. I mówią, ty Alibaba, słuchaj, czy ty nie uważasz, że dobrze byłoby tę dziewczynę tutaj uszczęśliwić w tym lesie? A, taka fajna dziewucha. No, Alibaba mówi, my chyba musimy przegłosować, czy to jest do... No, powiedzmy, weźmy to nie w wersji hard, tylko weźmy to w wersji soft. Że no te dobre kanapki niesie, prawda? No, czym nie należałoby, no, się tymi kanapkami podzielić? Nie? No i mówi Alibaba, co ty o tym sądzisz? A on mówi, wiecie co? Zróbmy głosowanie. Łącznie z tym czerwonym kapturkiem. Wszyscy w lesie mają równe prawo głosu i głosują. czterdziestu rozbójników, Alibaba i czerwony kapturek. I wychodzi czterdzieści jeden do jednego. Na to, że wolno okradać. I potem z czego oni czerpią swoje prawo? Z czego oni wywodzą swoje prawo do gwałtu zadawanego temu czerwonemu kapturkowi? Z czego oni to swoje prawo czerpią? Ano, z wyniku głosowania. czterdziestu rozbójników i Alibaba było za, czterdzieści jeden głosów za, tylko kapturek był przeciw. I oni mówią, to jest prawo, to jest konstytucja tego lasu. Prawda? I my tu yy, żyjemy w takich warunkach ustrojowych, uchwaliliśmy sobie takie prawo i takie prawo wykonujemy. I oni to nie uważają za kradzież. To jest, to jest, jest to wykonu-, wykonują konstytucję tego lasu.
I gdyby teraz znalazł się jakiś gajowy ze strzelbą i patrzy, co tu się dzieje, ka- ka- czerwony kapturek drze się w niebo głosy, zbójcy się, się cieszą jak diabli i przychodzi leśniczy ze strzelbą i mówi, co tu się dzieje. A oni mówią, pilnuj, stój, stój tutaj, masz strzelbę, stój na straży pra- prawa i praworządności, żeby nikt nam nie przeszkadzał w tym procederze, który został ustanowiony większością głosów. Wobec czego ja się pytam, czy większość, statystyczna większość jest miarą dobra i zła? Czy też ta miara dobra jest zła i zła jest poza gustami jakiejkolwiek większości? I zdaniem prawicy definicja dobra i zła nie jest wyznaczana przez żadną większość i przez niczyje gusta. Dobro i zło jest kategorią obiektywną i żadna większość nie powinna mieć prawa zmieniania tego moralnego porządku rzeczy i głosowania za złem i realizowania tego zła. Natomiast lewica tworzy takie państwo, w którym wolno kraść, bo większość głosów uznała, że wolno kraść, że tym ludziom, którzy czegoś się dorobili, coś zarobili, można zabrać, tylko trzeba to jakoś uzasadnić. I uzasadniają to, pokazując jakąś tam biedę, jakieś czyjeś nieszczęście i okradają. I tworzą państwo, które cztery piąte dorobku ludzi ciężko pracujących normalnie tym ludziom zabiera. Ludzi bezczelnie to państwo okrada. Jest to państwo instrumentem i narzędziem rabunku i na tym państwie pasożytują, na tym rabunku cwaniaczkowie, którzy z tego wyżerają. I potem, jeżeli się w propagandzie mówi, że kradzież dokonuje się w ten sposób, że ktoś ukradł z budżetu kilkaset milionów, to proszę Państwa, jest to nieprawda. Tam jest tylko podział łupów. Kradzież dokonuje się gdzie indziej. Kradzież dokonuje się wtedy, kiedy ustanawia się prawo odbierania przez urzędy skarbowe ludziom ich własnych dóbr. Tam jest kradzież. Wtedy, kiedy władza państwowa okrada obywateli, to jest kradzież, a potem to jest już tylko metody rozszabrowywania i podziału łupów, tych łupów, które powstają z łupienia pracujących w kraju obywateli. Mamy państwo bandyckie, mamy państwo, państwo łupieszcze. I potem dziwimy się, że jesteśmy biedni. I tych biednych ludzi jest dużo rzeczywiście, bo jeżeli cztery piąte dorobku ludzi pracujących w Polsce jest im cztery piąte zabrane przez władzę publiczną, to muszą ci ludzie być biedni. I oni nie są biedni dlatego, że państwo im czegoś nie dało. Ci ludzie są przeważnie biedni dlatego, że państwo ich nadmiernie okrada, nie, nie stać ich na chleb, nie dlatego, że za mało zarabiają, tylko dlatego, że chleb za drogo kosztuje, bo jest obciążony podatkami. I to jest nieszczęście i to są metody rabowania. Ale proceder rabowania jest procederem lewackim, to znaczy jest postawieniem spraw moralnych na głowie. To, co w normalnym kraju jest rzeczą niemożliwą, nielegalną, niedopuszczalną moralnie i prawnie, lewica czyni rzeczą moralną. Lewica nie tylko mówi, że można kraść, ale należy kraść i należy dzielić się łupami i kupować poparcie dla procederu rabowania obywateli. Taka jest różnica prawdziwa, ideologiczna różnica między prawicą i lewicą. I nie naprawimy państwa, dopóki nie odbierzemy mu prawa do okradania własnych obywateli. Bo to nie jest rzecz gustu, czy popieramy dobro czy zło. Rabunek jest dopuszczalny w ramach cywilizacji turańskiej. Cywilizacja turańska to jest cywilizacja, która uważa, że wszelki dobrobyt powstaje z, z rabunku. Jak się kogoś podbije, kogoś, kto coś ma, czegoś się dorobił, to się po prostu zmasakruje jakieś tam ludy do, dostatnio żyjące, zgarnie się ich dorobek i jesteśmy bogaci. I kto więcej złupi, ten więcej ma. To jest cywilizacja turańska. Cywilizacja turańska nie jest obiektywnie dobra, bo niszczy produktywność, bo nie z łupieżczego procederu powstaje dorobek, tylko z pracy i odpowiedzialności, z wiedzy, mądrości. I to trzeba uszanować. I my jesteśmy zwolennikami cywilizacji łacińskiej nie dlatego, że to jest rzecz naszego gustu, tylko jest to prawidłowość obiektywna. I dopóki nie odrzucimy lewackiej ideologii, nie wybrniemy i Polski nigdy nie naprawimy. Więc apeluję o odrzucenie wszelkiego lewactwa i całego lewackiego bełkotu i uzasadniania rabunku.